W codziennych zmaganiach, które nas otaczają, każdy z nas potrzebuje siły, by stawić czoła wyzwaniom, które wystawiają na próbę naszą determinację, cierpliwość i nadzieję. Nasze serca szukają źródła, które pozwoli nam nie tylko przetrwać, ale i wzrastać, niezależnie od tego, co nas spotyka. Modlitwa o siłę w codziennej walce przypomina nam, że istnieje siła większa niż my sami, siła, która płynie z głębokiej wiary i zaufania w Bożą obecność. Jest napisane, Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto się nie boimy, choćby się ziemia zatrzęsła i góry zapadały w otchłań morza. Te słowa są jak obietnica obietnica, że nasza odwaga i wytrwałość mają swoje źródło w Bogu, który nigdy nie opuszcza swoich wiernych. Kiedy modlimy się o siłę, szukamy nie tylko fizycznej wytrzymałości, ale i spokoju ducha, który pozwala nam nie poddawać się lękom i emocjom. Często nasza walka nie jest zewnętrzna, lecz wewnętrzna, to batalia z wątpliwościami, zwątpieniem, gniewem, które pojawiają się, gdy stajemy przed trudnościami. Modlitwa o siłę jest przypomnieniem, by zapanować nad swoimi myślami i emocjami, odnaleźć w sobie pokój, który przewyższa wszelki rozum. Święty Paweł w liście do mówi: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To wyznanie stało się mottem dla milionów ludzi, którzy w modlitwie odnajdują odwagę, by stawić czoła codziennym wyzwaniom, wierząc, że Bóg daje im moc przekraczającą ich własne możliwości. Modlitwa o siłę to także wezwanie do samodyscypliny, do trwania w wierze nawet wtedy, gdy wydaje się, że świat wokół nas traci sens. Każdy z nas napotyka chwilę zwątpienia, lecz modlitwa jest naszym schronieniem, miejscem, gdzie możemy odnaleźć drogę, gdy wszystko wydaje się zagubione. To tu, w ciszy modlitwy, Bóg przypomina nam, że nasza wytrwałość jest próbą naszej wiary, że każda przeszkoda jest okazją do wzrostu duchowego, do umocnienia naszego ducha. W księdze Izajasza Bóg mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umacniam cię i wspomagam, i podtrzymuję cię prawicą sprawiedliwości. Tego rodzaju zapewnienie to fundament, na którym możemy budować naszą wewnętrzną siłę, wiedząc, że nawet gdy jesteśmy słabi, Bóg podtrzymuje nas swoją mocą. Kiedy walczymy z codziennymi wyzwaniami, nasza modlitwa staje się formą rozmowy z Bogiem, który rozumie nasze troski i lęki. Nie musimy ukrywać naszych słabości ani obaw. Gdy modlimy się o siłę, możemy je powierzyć Bogu, ufając, że On zna nasze serca i wie, czego najbardziej potrzebujemy. Modlitwa jest sposobem, by zrzucić z siebie ciężar, by odnaleźć lekkość, która pozwala iść naprzód, nawet wtedy, gdy droga wydaje się zbyt trudna. W chwilach, gdy zmagamy się z przeciwnościami, powracamy do słów: chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kropka. Te słowa są jak latarnia w ciemności, przypominając nam, że nasza siła nie pochodzi z nas samych, ale z obecności Boga, który nigdy nas nie opuszcza. Modlitwa o siłę uczy nas także, by pokonywać destrukcyjne emocje, gniew, zazdrość, lęk, które mogą osłabić naszą wiarę i zniszczyć nasz wewnętrzny pokój. Każdy dzień jest walką o to, by zachować serce pełne pokoju, by nie dać się ponieść negatywnym uczuciom, które oddalają nas od Boga i od siebie nawzajem. Przypowieści Salomona mówią: lepiej jest opanować gniew, niż zdobyć miasto. Ta mądrość uczy nas, że największą siłą jest kontrola nad sobą, że prawdziwa moc polega na panowaniu nad własnymi emocjami i myślami. Modlitwa jest drogą, która prowadzi nas do tej samokontroli, do wewnętrznego pokoju, który pozwala nam przetrwać każdą burzę. Niech modlitwa o siłę stanie się dla nas codziennym nawykiem, sposobem na odnalezienie równowagi i nadziei w obliczu trudnych dni. W każdym wyzwaniu, jakie staje przed nami, przypominajmy sobie, że nie jesteśmy sami, że Bóg daje nam siłę, byśmy mogli przezwyciężyć każdą przeszkodę, każde zmartwienie, każdą próbę. Nasza walka z codziennymi wyzwaniami staje się okazją do umocnienia naszej wiary, do głębszego poznania siebie i do odnalezienia w Bogu naszego największego wsparcia i schronienia.